Witajcie moje polskie bracia i siostry. Tutaj mam coś ekstra, ekstra na sprzedaż. Oryginała Deklak Verbart po dwóch oryginałach pana Millera. 15 razy pierwszy konkurs, syn 8 razy pierwszy konkurs Wandelaar. Numer 039, moja sekcja, 22 rok, 1028. Piękny samiec. Zobaczcie, jakie piękne szklane oko rozpłodowe. Dużo starszych hodowców lubi oglądać oczy. Przez to niekiedy zawsze coś dla nich nagrywam. Patrzcie, jaki piękny orzeł. Oby Picasso by go namalował. A jakie zdrowie w nich na moich produktach życia, jak to się błyszczy. Dzisiaj znowu taka ponura pogoda, ciemno, chłodno, deszczyk. Ale mimo to gołąb se wyśmienicie prezentuje. Samczyk. Do niego mogę naszykować dwie, trzy różne samice. Na przykład jedna samica z Huskens, jedna z Kraka, jedna z Merksa. I szybciej dojdziesz do celu. W jednym sezonie uchowasz więcej młodych z różnymi samicami i po sezonie później można szybciej znaleźć ta złota para. Piękny Deklak Verbart. Deklaków już nie ma nigdzie na świecie, to wszystko krzyżówki, tylko u Kulbackich. Czysta krew. Cała woliera deklaków kupiłem od Millera, można sobie sprawdzić, wpisać film Deklak Verbart Miller. Jak z woliery wszystkie gołębie wyciągam. Wszystkie dla naszej hodowli w klatkach aluminiowych. Jeden na drugim. Miller się popłakał aż, bo to jego całe życie było hodowanie tych pięknych, super, wspaniałych Verbartów. Kupował to, powiedział, bo to były najlepsze gołębie, jakie istnieją. Dlatego tu kupywał. Redaktorzy z Holandii, z Belgii, z Niemiec przyjeżdżali do niego z całego świata. Czy obrączka, czy bez obrączki, wszystko poszło jak świeże bułeczki. Czy jajeczko, czy wykluty młodzik. Non stop klienty miał, non stop. Ten samczyk jest na sprzedaż. Razem ze samcem można wysłać moje wspaniałe produkty życia. Zdrowotność niesamowita. Wtedy dopiero się dowiesz, co to jest absolutna zdrowość. Bo do tej pory hodujesz gołębie, tracisz tego masa. Ile tego nahodowałeś? 100, 200, 300, ile ci po lotach zostało? 50 albo jeszcze mniej. To przecież to nie hodowla. To rozmnażanie mięsa. Chorego mięsa.
A przy moich produktach, na przykład ASCAPILARCOCCI na początek, żeby cię przekonać do tego, bo każdy hodowca jak zawsze jest sceptyczny, bo już ślepikarze was tyle razy oszukali, nabrali was bambuko, święcone wody wam sprzedawali kolorowe, to wiadomo, że teraz każdy hodowca jest ostrożny. Ale zamów naprzód ASCAPILARCOCCI i kąpiel życia na przykład. I się od razu przekonasz po jednym dniu podawania, co w tych gołębiach, jakie życie. Będziesz siedział w gołębniku i się nie możesz na nich napatrzeć, a jak wypuścisz, to godzinami ich nie będzie. Tak działają moje produkty. Przed chwilą znowu jest wpis pod moimi filmami od hodowcy, który używa przez lata już moje produkty i nigdy nie miał takich zdrowych, silnych, płodnych gołębi. Płodność się zwiększyła. I moje produkty nie działają tylko na gołębie, ale także i na kanarki, na różne ozdobne ptaki, na kury. Tyle jajek jak nigdy w życiu. Nie musisz im nawet dnia przedłużać, zaoszczędzisz dużo pieniędzy na energię. Teraz energia jest droga, bo dla kurów przedłużają dzień, żeby zaczynali znosić znowu jajka, jak w lato. Ale tego nie trzeba. Dasz ASCAPILARCOCCI, nie będziesz wiedział, gdzie je wsadzać. A jakie zdrowe te kury się zrobią, bez pasożytów, bez kokcydiów, bez klamidiów, bez tego wszystkiego świństwa i robalów na skórze, pod skórą i w jelitach. I bez żadnych glizdów, jajek, kura wszystko zeżre. I zdechłego szczura zatrutego, i mysz, i jak się ktoś wysra na podwórku, tak samo to zeżre, a potem ty takie jajka <laughs> jesz. Jedna zaraza, to przecież to nie idzie dawać rodzinie. To jest to jedna zaraza jest w tych jajach. Jak to takie robaczywe, zarobaczywe te kury, zawszone, z pełno salmonellu w nich. To jest latające bakteria. <laughs> ASCAPILARCOCCI po problemie. Nie trzeba żadnych różnych kuracji, na to, na to, na to. Totalna bzdura. Przez cały rok mojego planu się trzymaj. Czy dla gołębi, czy dla kur, czy dla indyków, czy dla królików zawsze zapomnę powiedzieć. Bardzo dużo hodowców królików używa moje produkty przecież. Zdrowe jak kiedyś, w czasów naszych dziadków, jak się nie trzeba było szczepić tego wszystkiego. Tak się rozmnażają, hale budują dodatkowe do swoich królików. Takie zdrowe.
Hodowca, co ma tysiące kur, to kazałem mu najbrzydsze kury, te gołe, co do zabicia. Na zupa potem wam sprzedawają w supermarketach. <laughs> Dać to do jednej zagrody i dawaj non-stop ASCAPILARCOCCI. Wiecie, co się stało? Te kury się normalnie zrobili takie piękne, jak te kolorowe papugi w Brazylii. Takie piękne. A i znowu zaczęli jajka znosić. A one już byli do zabicia. Na zupka. To przekona każdego. Co ci zależy? Tyle kasy wydajesz w ten cały sport i nic ci nie wychodzi. Albo dla tych, co wychodzi, ale widzisz sam, w tych gołębiach nie ma takiego zdrowia jak u mnie. Ile ludzi to widzi od razu. Gołym okiem to widać te zdrowie. Sam dobrze lotujesz, ale widzisz w twoim gołębiach coś brakuje. Zamów na początek ASCAPILARCOCCI, mój pierwszy tip. Zamów, podaj im tak jak na planie piszę. I se zobaczysz, co to jest wtedy absolutne zdrowie. Będziesz jeszcze lepiej lotował. Mimo że już jesteś mistrzem. Jeszcze przyspieszysz te gołębie. A jakie wesołe będą, nie musisz już potem piłką rzucać na dach, albo flagami za nimi latać, albo klaskać. I sąsiady na ciebie patrzą, jak nie wiadomo z jakiej planety <laughs> wybyłeś. <laughs> Albo petardy za nimi rzucać, bo to nie chce latać. Dać im ASCAPILARCOCCI, to pójdzie jak szalone tajfun. Pójdzie i nie ma ich godzina, dwie, trzy. Tak jeden hodowca, on we wojsku pracuje. Jego ojciec wypuścił gołębie po podawaniu 5 dni ASCAPILARCOCCI. Wiecie, co się stało? Te gołębie poszli jak szalone. Wrócili dopiero wieczorem, bardzo późno wieczorem wrócili. Takiego czegoś jeszcze nie było. Takiego zdrowia jeszcze nie było. Jego ojciec normalnie usnął w gołębniku, nie mógł się doczekać, kiedy te gołębie wrócą. Dzwonił do niego co chwilę, nie ma gołębi, nie ma gołębi. A ten syn, co ty to im zrobiłeś? Dałeś podwójną dawkę, a mówi nie, normalnie jak na etykiecie, 1,5 ml na liter wody. A jakie wesołe, jakie zdrowe te gołębie. I to każdy potrafi dać. Czy dzieciak, czy twoja żona, albo kto inny, co nawet nie ma pojęcia o gołębiach. 1,5 ml to każdy umie odczytać ze strzykawki i na wodę dać. Czysta woda. Zawsze hodowcy się pytają, czy może to na drugi dzień też jeszcze stać. Tak, może stać. Ale najlepiej ty wiesz teraz. Teraz jest chłodno, deszcze, to gołąb tyle nie pije. Raz dziennie jeszcze karmić może, to on tyle nie wypije. To zrób tak, żeby to wszystko wypił. Po co to ma stać na drugi dzień? Ale jakby stało na drugi dzień i masz jeszcze inną godzinę, kury na przykład, czy kaczki, czy indyki, czy obojętnie co tam u ciebie lata i żyje. Daj im to. Zobaczysz, coś będzie się stało. Co się będzie działo z tymi indykami. I będziesz w strachu tam do nich chodził.
Tak cię rozszarpią. Takie zdrowe. To niesamowite zdrowie, niesamowite pobudza organizm. Upiększa kolorowo ta gadzina, te gołębie i wszystko, ale i także i zdrowotność idzie o tysiące procent do góry. A jaka płodność niesamowita. I jakie odważne potem te ptaki są. Takie potrzeba w lotach, a nie tam co siedzą skulone. Znowu coś im boli, znowu latasz do doktora, znowu jakieś kuracje. Tak, jeden latał po kuracjach, tam różne badania w różnych laboratoriach. A, masz zdrowe, zdrowe. Mówię, jak zdrowe, mówi. Jak połowa młodych już pozabijał w gniazdach, bo to wszystko wykrzywione, chore. Jak to może być zdrowe? Se znerwował, zadzwonił do mnie, zamówił ASCAPILARCOCCI i kąpiel życia. Te dwa produkty. Powiedział wszystko, co miał. Zapakował i dał pod furtkę dla tego, co nie lubi. Jak tamten się cieszył, jak dzwonił po różnych hodowców, to z mu dary dał <laughs> pod furtkę. A on się to pozbył. Też ile on szafów miał, lekarstwów, to na to, to w dniu wkładania, to, to. Wszystko wywalił, powiedział. Wszystko oddał. Oddał w dobre ręce. <laughs> A tamten i dalej faszeruje. Mu życia zabraknie, mu dni zabraknie w roku, jakby wszystko miał dawać, co oni tam sprzedawają. A jak ci nie klapnie, to idziesz do niego, to powie, a ty źle dawałeś, ty nie masz pojęcia o gołębiach. Same takie bajki, to znaczy już z samego doświadczenia. Zo, ten samiec jest na sprzedaż, do niego jeszcze parę samiczek, 3, 4, 5, 6 samiczek mogę naszykować. Jajeczka będziesz zmieniał pod swoje, będziesz podkładał. Jeszcze wykorzystaj te zdechloki na wykarmienie tych młodych, a potem to pousuwaj. I będziesz miał jeden taki szczep jak Jansen. Jeden szczep starych deklaków ferbartów. I będziesz miał rodzinę, jedną linię, a nie tam krzyżówki, nie wiadomo z czym potem i nie wiesz potem, co ty tam w ogóle masz. I zdrowe będziesz miał gołębie. To na razie tyle, bo tu dzwoni do mnie hodowca. Do usłyszenia. Cześć koledzy. Ahoj!